No dobra, czas by trochę pochwalić starszych braci, bo wszyscy mówią, że ciągle krytyka i krytyka. Ja mówię, dobra, trzeba coś, coś znaleźć pozytywnego. Czy nie przygotowali się, czy przygotowali się, nawet już sam nie wiem, bo trochę za dużo tego dzisiaj nagrywam. Może już to mówiłem, nie pamiętam. E, przez tyle lat. Oczywiście, jak wiemy, ja to już nie raz mówiłem, e, od początku mówię, piąty rok rządzą ludzie z episkopatu, a nie tam żaden rząd jakiś tam wybrany, jakiś tam prezes. Nie, to są tylko wielkie piony. Ale czy nie przygotow- czy jednak nie poczynili wcześniej jakichś e, fachowych przygotowań? Otóż poczynili. Przede wszystkim wydali sto milionów na cmentarze. To już jest e, pozytyw, z tego co rozumiem, no bo jak wiedzą, że będzie zapotrzebowanie na tereny cmentarne, na tereny, w których trzeba będzie chować setki, a może tysiące ludzi, no więc wydali odpowiednie fundusze, zadowoleni z poklaskiem narodowym, wszyscy się ucieszyli z tego powodu. No następnie później te słynne, ja przypomniało mi się o tych trum, o trumnach niepodległości. Porozstawiali po całym kraju trumny niepodległości, takie te betonowe, e, betonowe, nie wiem, sześcio, sześciościany, sześciościany, takie trumny z pozytywką, żeby naród też oswoić, co ich czeka. Także tu można powiedzieć, no, dwa pozytywy. Nie byli aż tak e, e, po prostu nieroztropni, przygotowali się, przygotowali też naród mentalnie i fizycznie, no i środki też przekazali. Nie wiem, gdzie te środki, e, gdzie te cmentarze zostały tam wykupione, no ale środki poszły. No dobra, to było na tyle pozytywów.